Mniejsze czy większe wybuchy konfliktów są szkodliwe w relacjach, w życiu prywatnym, jak i w biznesie. Jeśli nauczysz się powstrzymywać konflikt, zanim wybuchnie na dobre, to znacznie poprawi to Twoje rezultaty w każdym z tych obszarów. Jako adwokat widzę, że co prawda znaczną część konfliktów można by wygasić na bardzo wczesnym etapie, ale przeważnie tak się nie dzieje, bo stronom sporu brakuje pewnych umiejętności i podejść. Te właśnie krytyczne podejścia poznasz z dzisiejszego filmu. To dotyczy nie tylko spraw w sądzie, bo wielu z nas zdarza się nawet w zwykłej, codziennej rozmowie zapędzić tak bardzo, że już nie ma odwrotu. Dlatego obejrzyj dzisiejszy film do końca i zobacz, jakie są sprawdzone metody, jak zareagować, by zahamować eskalację emocji, przekazać informację, którą chcesz, a jednocześnie nie zepsuć relacji z drugą osobą. W tym materiale najpierw powiemy sobie o dwóch elementach, które koniecznie trzeba sobie uświadomić w kontekście nieporozumień, a potem przejdziemy do konkretnych sformułowań i metod, jakie możesz użyć, żeby zapanować nad sytuacją. W końcu znaczna część konfliktów ma swój początek w zwyczajnym nieporozumieniu. Pierwsza ważna wskazówka to bądź nie tylko świadom tego, co mówisz, ale też tego, jak twoja wypowiedź może zostać odebrana przez drugą stronę. Często nawet drobiazgi mają duże znaczenie. Zresztą każdy z nas wychowany jest inaczej, ma inne doświadczenia życiowe, nieco inny sposób myślenia. To wszystko wpływa na to, jak odbieramy rzeczywistość i jak interpretujemy to, co słyszymy. Często na odbiór i ocenę takiej wypowiedzi może wpływać też to, w jakim jesteś stanie wewnętrznym, jaki masz nastrój, czym akurat są zajęte twoje myśli. W różne dni taką samą wypowiedź możesz potraktować różnie. Możesz zdenerwować się znacznie bardziej, ale możesz też obrócić coś w żart, czy zwyczajnie coś puścić mimo uszu. Interpretacja tego, co do ciebie dociera, może być bardzo różna, ale tak też jest w przypadku twoich rozmówców. Czasem ktoś może być bardziej drażliwy i może być też tak, że teoretycznie nie powiesz nic złego, a kogoś to zaboli, ktoś się obrazi albo zinterpretuje w najgorszy możliwy sposób. Wiele konfliktów bierze się nie z tego, co konkretnie powiedziałeś, ale z tego, jak zrozumiał to twój rozmówca. W takich sytuacjach nawet z pozoru niewinne sformułowania i niby neutralne słowa okazują się niebezpieczne i generujące kłótnie i nieporozumienia. Zwróć więc uwagę nie tylko na to, co chcesz powiedzieć, ale na to, jak może to zostać odebrane. Zdarza się i tak, że słowa, których używamy, są neutralne, ale już kontekst sprawia, że ich interpretacja dokonywana jest na niekorzyść. A bywa, że ktoś zwyczajnie szuka zaczepki i co byś nie powiedział, to od razu się do tego przypina, szukając ujścia swoim frustracjom i agresji. Dla takich osób wszystko wiecznie jest źle, bo nie słuchają uważnie i nie są otwarte, aby naprawdę usłyszeć, co masz do powiedzenia. Znasz takich ludzi?
Jeśli znasz i jeśli ich postawa działa ci na nerwy, to zastanów się, czy i tobie samemu czasem nie zdarza się takie zachowanie. Może nie permanentnie, ale przynajmniej od czasu do czasu, gdy w rozmowie z drugą stroną od razu z automatu nastawiasz się, co ta osoba powie. I wtedy już nawet nie słuchasz jej zbyt uważnie, bo i tak wiesz, co przyjdzie z drugiej strony. Wtedy w tym obszarze pomiędzy wypowiedzią drugiej strony a twoją interpretacją tej wypowiedzi nie zostawiasz zbyt wiele miejsca. Ba, czasem nawet zaczynasz interpretować jeszcze zanim ta wypowiedź zdąży się skończyć, albo w najgorszym razie nawet jeszcze zanim się zacznie. Jeśli tak, to wiedz, że taki brak uważności to jest jedna z głównych przyczyn nieporozumień. Dlatego, jeśli chcesz wyeliminować nieporozumienia ze swojej komunikacji, to spróbuj przyłapywać się na takiej automatycznej projekcji na drugą osobę i naucz się uważnego słuchania, co konkretnie mówi i jakich dokładnie słów używa twój rozmówca. Drugi element tej uważności to oczywiście to, żeby nie przerywać drugiej osobie. Wielokrotnie na różnego rodzaju spotkaniach negocjacyjnych widziałam, jak konflikt zaczyna się zapętlać i zaogniać od takiej małej iskierki przerywania w pół zdania. Chyba nikt z nas nie lubi, gdy mu się przerywa i wielokrotnie na tym kanale zwracałam też już uwagę na ten proceder. Tu jednak przyjrzyjmy się przerywaniu w kontekście nieporozumień. Jeśli dobrze się zastanowisz, to z łatwością wyłowisz ze swojej pamięci sytuacje, w których konflikt zaczął się właśnie od przerwania w pół zdania i wyciągnięcia zaledwie fragmentu wypowiedzi zbyt daleko idących wniosków. Jeśli nie usłyszysz całego zdania, to tak naprawdę jeszcze nie wiesz, co chciała druga strona powiedzieć. A jeśli nie wiesz, to nie odnoś się do tego. Bo to trochę tak, jakbyś oceniał całą długą trasę, jaka jest przed tobą, jedynie na podstawie króciutkiego odcinka, który widzisz tylko do pierwszego zakrętu. I nie wiesz, co jest dalej. Tak samo w rozmowie z drugą osobą. Nie jesteś w jej głowie i nie wiesz dalej, co chce powiedzieć. Nie przyspieszaj więc momentu, w którym od razu na starcie lub przy pierwszym zakręcie przeskakujesz do wniosków, bo może się okazać, że pobłądzisz i nie dotrzesz wcale tam, gdzie byś chciał. Tyle założeń. Teraz czas na to, co konkretnie powiedzieć i jakich sformułowań użyć, żeby wybrnąć z sytuacji, gdy mleko się już rozlało i nie da się połknąć z powrotem słów, które wypowiedziałeś. Oczywiście dobór konkretnego zachowania będzie zależał od specyfiki sytuacji, w której się znalazłeś i od rodzaju relacji, jaką masz z drugą osobą. Im ta relacja jest dla Ciebie ważniejsza, tym bardziej dobór narzędzia w komunikacji powinien ten stopień ważności odzwierciedlać. Pierwsze sformułowanie, które warto, żebyś sobie zapamiętał, zapisał i używał nawet dosłownie, to zaszło nieporozumienie. Ten dobór słów ma ogromne znaczenie. Gdy się uważnie przyjrzysz, to z łatwością zobaczysz, że w tej wypowiedzi nie ma pokazywania palcem, kto jest winny. Nie ma mówienia, co zostało źle zrobione i nie ma w ogóle postawy oskarżycielskiej. Nie mówię, co ja zrobiłam, nie mówię, co ty zrobiłeś, tylko mówię, co zaszło.
To oderwanie skutku od działania konkretnej osoby sprawia, że nikogo nie obwiniamy, nie stawiasz się niżej, ani nie sprawiasz, że druga strona czuje się strofowana. W ten sposób tylko stwierdzasz pewien stan obiektywny, nawet niejako od was niezależny. Po prostu zaszło nieporozumienie. Oprócz samego trybu bardzo ważne jest też to słowo nieporozumienie. Jeśli do danej sytuacji przykleisz etykietkę nieporozumienia, nazwiesz ją w ten sposób głośno, to od razu wielki spór, dużą kłótnię, perspektywę sporego konfliktu sprowadzasz w ramy czegoś znacznie mniejszego. W końcu to tylko nieporozumienie. A to słowo oznacza nie tylko coś mniejszego niż spór czy różnica zdań, ale też pozbawione jest takiego negatywnego i agresywnego nacechowania. Nieporozumienia w końcu się zdarzają i nie ma w nich nic złego. Ot po prostu trzeba je wyjaśnić. Czasem, by uniknąć kategorycznych stwierdzeń i ocen, warto jeszcze dodać na początku sformułowanie najwyraźniej. Wtedy mówisz, najwyraźniej zaszło nieporozumienie. I wówczas zaczynasz już zgrabnie i bez żadnego negatywnego nacechowania wycofywać się z tej pewnej niezręczności, która wcześniej padła. Zapamiętaj sobie to sformułowanie i używaj je rozważnie. Gdy ktoś zaczyna się nakręcać, spróbuj zahamować go właśnie w ten sposób. Drugie narzędzie, które znakomicie się sprawdza, gdy atmosfera się już zagęszcza i już czujesz, że padło jakieś zdanie, jakieś sformułowanie, które zaraz za sekundę będzie wykorzystane na twoją niekorzyść, to źle się wyraziłem, albo nawet lepiej, nieprecyzyjnie się wyraziłem. I tu też warto użyć dokładnie tych słów. Używając sformułowania źle się wyraziłem, to ty przejmujesz na siebie odpowiedzialność za wypowiedź i słowa, które padły. I jeśli jesteś w relacji zawodowej, to ten zwrot może naprawdę zdziałać cuda w tym, jak jesteś postrzegany i jak kształtują się twoje zawodowe kontakty. Ale w relacji prywatnej, zwłaszcza takiej, na której ci bardzo zależy, również warto tego rodzaju zwroty używać. Takie przejęcie na siebie odpowiedzialności za niezręczność wypowiedzi jest ważne z kilku względów. Po pierwsze, każdy z nas ceni osoby, które potrafią przyznać się do błędu. Więcej, takie osoby w relacjach czy prywatnych, czy zawodowych doceniane są zazwyczaj znacznie bardziej, nawet bardziej niż te osoby, które są perfekcyjne i żadnych błędów nie popełniają. Jeśli potrafisz wziąć na siebie odpowiedzialność, to niejako od razu jesteś postrzegany jako uczciwy, szczery, godny zaufania. Niektórzy nawet będą uważać, że taka umiejętność świadczy o twojej odwadze. Takie przejęcie na siebie odpowiedzialności może więc bardzo pozytywnie wpłynąć na to, jak jesteś odbierany. Ale jest też drugi aspekt, z mojej perspektywy nawet ważniejszy. Mówiąc, źle się wyraziłem i biorąc na siebie odpowiedzialność, zdejmujesz tą odpowiedzialność z drugiej strony. Oszczędzasz jej poczucie własnej wartości, a to, jak wiesz już, jest jedna z najcenniejszych rzeczy u każdego człowieka. Nie mówisz, ty źle zrozumiałeś, tylko mówisz, ja się źle wyraziłem. Różnica jest ogromna. Nie pokazujesz palcem na rozmówcę, to twoja wina, nie sprawiasz, żeby się czuł gorzej, nie wytykasz jego braków czy niekompetencji. Po prostu bierzesz to na siebie.
Niektórzy mówią, że warto się czasem zastanowić, czy chcesz mieć rację, czy relację. I tutaj trochę o takie podejście chodzi. Tobie korona z głowy nie spadnie, a może się okazać, że powstrzymasz tym nie tylko eskalację konfliktu, ale nawet rozpad relacji. W relacjach profesjonalnych takie rozwiązanie też sprawdza się znakomicie. Trzeci aspekt sformułowania, o którym mówimy, to to, że mówiąc źle się wyraziłem, hamujesz emocje rozmówcy. Jeśli ktoś bardzo się nakręca i jest już gotowy do zwarcia, a ty przejmujesz na siebie odpowiedzialność za słowa, które padły, to tak jakbyś z całej nadmuchanej tej sytuacji nagle spuścił powietrze. Używając takiego zwrotu, znacznie łatwiej zapanować nad emocjami drugiej strony. Jeśli interesuje Cię ta tematyka, jak robić to na różne sposoby, to na moim kanale znajdziesz osobny film o tym, jak opanować emocje rozmówcy i serdecznie Cię do niego zapraszam. Link jak zwykle czeka na Ciebie na dole w opisie. Dobrym narzędziem do tego, aby ostudzić konflikt, jest też gra na czas. We wzburzeniu gorzej się myśli, łatwiej o niezręczność, czy żeby, o to, żeby powiedzieć o kilka słów za dużo i to takich słów, które potem aż tak zgrabnie nie przykryjemy etykietką nieporozumienia albo niezręczności. Jeśli wiesz, że zdarzają Ci się takie sytuacje albo wiesz, że takie skłonności ma Twój rozmówca, to przerwij rozmowę, zanim zabrnie ona za daleko. Możesz powiedzieć, wróćmy do tematu jutro. Porozmawiajmy o tym za tydzień. Albo umówmy się, że następnym razem na kolejnym spotkaniu będziemy kontynuować ten temat. Gdy robi się szczególnie gorąco, to dobrze jest dać sobie taki czas na przemyślenie, co konkretnie chcesz powiedzieć, jakich argumentów użyć i najważniejsze, czy to na pewno jest warte za cenę, którą być może trzeba będzie zapłacić w postaci dotychczasowej relacji. Czwarte narzędzie to używanie elementów wspólnych i języka, w którym ty i twój rozmówca jesteście po tej samej stronie. Czasem, gdy zaostrza się konflikt, może ci się to wydawać naprawdę trudne, ale wierz mi, że da się to wyćwiczyć. Spróbuj wynaleźć coś, co masz wspólnego z drugą osobą i użyj tego w rozmowie. Tak już mamy, że bardziej lubimy i jesteśmy daleko bardziej skłonni słuchać osób, z którymi mamy coś wspólnego. Świetnie, jeśli tym elementem wspólnym jest wspólny cel. Wykorzystaj to w rozmowie, również tej konfliktowej. Możesz powiedzieć, najwyraźniej ten temat jest bardzo ważny dla nas obydwojga. Albo tak naprawdę zależy nam na tym samym, tylko najwyraźniej widzimy na różne sposoby możliwość osiągnięcia tego celu. Albo wygląda na to, że obydwoje reagujemy dość emocjonalnie. Czy wygląda na to, że rozumiemy to inaczej. Takie umiejętne używanie liczby mnogiej sprawia, że druga strona przestaje postrzegać ciebie jako swojego przeciwnika czy oponenta. Już nie jesteś z nią po przeciwnych stronach, ale po tej samej. Dzięki temu mniej jest twój rozmówca skłonny, nawet na takim podświadomym poziomie, zajmować stanowisko przeciwne do twojego. Poćwicz trochę formułowanie zdań, których używasz i z liczby pojedynczej pozamieniaj je na liczbę mnogą. Na przykład, zamiast mówić widzę, że nie chcesz się kłócić, powiedz przecież żaden z nas nie chce się kłócić. Zamiast mówić masz inne zdanie, powiedz mamy różne zdania. Ta niewielka zmiana może zrobić bardzo dużą różnicę w tym, jak jesteś odbierany. Poćwicz to koniecznie.
Jeśli interesuje Cię tematyka wygaszania konfliktów, radzenia sobie w nieporozumieniach i kłótniach, to koniecznie przestudiuj też naszą książkę Wojna na słowa, bo znajdziesz w niej wiele praktycznych narzędzi, jak sobie radzić w konfliktach słownych. A jeśli zdarzają Ci się konflikty i nieporozumienia, które pojawiają się w Twoim związku, to już w listopadzie ukaże się nasza nowa książka Sukces w relacjach damsko-męskich, gdzie między innymi znajdziesz narzędzia i sposoby, jak radzić sobie w sytuacjach konfliktowych z najbliższą Ci osobą. Na dole w opisie znajdziesz zarówno link do naszej księgarni, jak i do tego, by zapisać się na listę oczekujących na nową książkę. Wraz z informacją o jej premierze dostaniesz też kod zniżkowy na jej zakup. A teraz wracamy do konfliktów. Sytuacja konfliktowa może się też pojawić w sytuacji, gdy jedna ze stron próbuje drugą stronę pouczać. Często robimy to nieumiejętnie, przez co nasz rozmówca czuje się albo atakowany, albo strofowany, albo jeszcze odbiera daną sytuację jak w relacji uczeń-nauczyciel, gdzie to on jest uczniem, któremu nauczyciel wytyka braki w wiedzy czy w umiejętnościach. I tu znów mocno cierpi jego poczucie własnej wartości. W takich sytuacjach pamiętaj, żeby pouczać rozmówcę w sposób jak najbardziej oszczędzający właśnie to poczucie jego własnej wartości. Zwłaszcza jeśli ten rozmówca to osoba, od której coś zależy w twojej sytuacji zawodowej czy prywatnej. Jak to robić skutecznie, a zarazem dyplomatycznie? Właściwą treść pouczenia poprzeć słowami: panu nie muszę mówić, że, albo tobie nie muszę mówić, że. Na przykład możesz też powiedzieć pan na pewno wie, albo pan na pewno zdaje sobie sprawę z tego jak, i tu dodajesz, o co ci konkretnie chodzi. Takie zmiękczone pouczanie, bez pouczania, sprawia, że przekazujesz informację, na której ci zależy, a jednocześnie nie sprawiasz też, że druga strona czuje się pouczana, strofowana. Na przykład mówiąc, panu nie muszę mówić, jak negatywnie to wpłynie na wynik sprzedaży w naszej firmie. Ważnym narzędziem do radzenia sobie w sytuacji konfliktowej jest przejęcie odpowiedzialności nie tylko za same słowa, których używasz, o czym już mówiliśmy wcześniej, ale też za kierunek, w którym dana rozmowa zmierza. Jeśli widzisz, że zamiast produktywnej rozmowy obrzucacie się nawzajem argumentami z przeszłości i tylko okopujecie w swoich stanowiskach, utwierdzacie w tym, że druga strona na pewno nie ma racji, to spróbuj przerzucić drugą stronę w tryb szukania rozwiązań. Zapytaj na przykład, co proponujesz z tym teraz zrobić? Albo jak według Ciebie możemy tego uniknąć w przyszłości? Przekierowując rozmowę na przyszłość, możesz zgrabnie powstrzymać eskalację konfliktu i niepotrzebne wybuchy złości. O tym, jakie są inne błędy w konfliktach, oprócz takiej archeologii, możesz posłuchać szerzej w moim filmie o najczęstszych błędach w konfliktach pomiędzy ludźmi. Link znajdziesz na dole. Innym sposobem na zahamowanie sytuacji konfliktowej jest zmiana tematu rozmowy. Możesz zrobić to zręcznie, na przykład przenosząc temat nie na zupełnie inny obszar, bo to trzeba robić umiejętnie, ale na mm, przestrzeń rozmowy o rozmowie.
Porozmawiaj z drugą stroną o rozmowie, którą właśnie prowadzicie. Jak to zrobić? Możesz powiedzieć na przykład: najwyraźniej dziś ta rozmowa nie idzie nam zbyt dobrze. Albo wygląda na to, że obydwoje bardzo nerwowo reagujemy. Albo może nie jest to właściwe miejsce i czas na taką rozmowę. Rozmawiając o rozmowie, którą właśnie prowadzisz, łatwiej będzie Wam niejako zrobić krok w tył i spojrzeć na sytuację z większej perspektywy, z pewnego dystansu. Z drugiej strony łatwiej też będzie poszukać elementów wspólnych i wykorzystać narzędzia, o których mówiliśmy wcześniej, z na przykład z tym wykorzystaniem liczby mnogiej i budowaniem u odbiorcy wrażenia, że jesteście po tej samej stronie. Pamiętaj o tym sposobie i gdy zaczyna robić się gorąco, to spróbuj właśnie odwołać się do rozmowy, jaką prowadzicie. Obejrzyj jeszcze ten film o tym, jak wygasić emocje rozmówcy i spotkaj się ze mną w kolejnym materiale. Powodzenia w działaniu i do zobaczenia następnym razem.